Dubbing! Pyr, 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 kurwa, pyr, żartowałem, to robiłem ja, a nie ten helikopter, siema.
Dzień dobry. Śmieszne.
<laughs> Serwusik, widziałeś, jak się debil dał nabrać?
Witam. No nieźle. Tutaj już na pana czekają.
I kurwa prawidłowo, na króla się czeka. Elson młodzież, siema załogo!
Panie, panie prezydencie, ale nikt tak nie mówi.
Zamknij się, idioto, chcesz zginąć? Dobra, filmują nas, kryj się. <laughs> Słuchaj, może dziwnie to zabrzmi, ale potrzebuję dobrego śniegu na Sylwestra, jeśli wiesz, o czym mówię.
Śmiało, panie prezydencie. Ale, ale, ale ja, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Hmm? Dobra, widzisz tych dwóch gości za mną?
Mhm, widzę.
Chcesz, żeby twoja rodzina wylądowała w gułagu?
Nie, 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 panie prezydencie, ja, ja kocham moją rodzinę, yy, kocham też nasz kraj.
Tak? Hmm? Kochasz?
Tak, kocham najmocniej na świecie i, i pana, panie prezydencie, też strasznie mocno kocham.
<laughs> Hmm?
Yy, ja dla pana wszystko bym zrobił yy, i...
Hmm? To nie pierdol, tylko ogarniaj torbę.
Okej, mefa sto pięćdziesiąt, koks trzysta.
Szybki test, co sądzisz o dwóch całujących się facetach?
Absolutnie nie popieram, to przeciw Bogu!
Kurwa, znaczy dobrze, dobrze, a ty?
Ja uważam, że każdy powinien robić to, co chce.
Czyli co?
Mogę panu pokazać. Mam tutaj takie strony z tulącymi się chłopakami.
Jak? Poka, poka, poka. Ale z ciebie urwi połeć.
Abstrałem.
Zuch chłopak, zaklepuje go na sylwka.
Świetny wybór.
Widzę, że macie problemy z różnicami pomiędzy małżem a kiełbą. Otóż tak wygląda penis. O, proszę bardzo. A tak wygląda, o, tutaj będzie łechtaczka. Jajnik jeden, drugi, sromidło, kloaka zewnętrzna, ciach, ciach, łoniaki raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i Pluton, czy chuj tam wie, co tam jest. I mamy pochwę.
Haha, jak żywa, brawo!
I musi pachnieć jak śledzik na raz. Jak nie pachnie, to grodzka. <laughs> Siema, siema wszystkim. Który to Kobi?
Dzień dobry. Żaden?
Jak to żaden? Kobi pisał mi, że będzie na Sylwestra.
Kobe Bryant?
Dokładnie tak, wysłał mi nawet snapa swojej hm, czarnej mamby.
To ja nic nie wiem, naprawdę.
Mm, super.
Tu nie, nie ma żadnego Bryanta.
W takim razie wszyscy na Sybir.
A, ale, a dlaczego?
<laughs> Żartowałem bez beku.
Ale... Ach, uff, rany, ale mnie pan wystraszył, naprawdę.
<laughs> Kobiego nie będzie. Będzie za to Sharon Stone. <laughs> A wy pokażcie, jak bawicie się piłkami. <laughs> Kurwa, co za downy. Dobrze, że nie dałem im swoich. Słuchajcie, po północy wchodzi zakaz bycia starymi ludźmi, dlatego...
Dlatego ten w środku ma umrzeć. Wiemy, wiemy, panie prezydencie, spokojnie.
Dokładnie tak jak powiedział, zatem fantastycznie, do siego roku. Zaraz, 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 żebym dobrze zrozumiał. Po północy chce się pan przenieść w czasie o kilka lat po to, żeby zabić Ewelinę Lisowską? Nie zabiję jej, po prostu sprawię, że nigdy się nie urodzi.
Ską?
Chcę latać jak ptak.
Ale, ale panie prezydencie, to, to jest niemożliwe.
To moje postanowienie noworoczne.
Naprawdę, nie ma takiej możliwości. Fizycznie to niemożliwe, żeby latać jak ptak albo przenieść się w czasie i...
Hm. Widziałeś, kłamliwa kurwo, tamten poleciał. Szykuj piżamę do obozu.
Tak jest, tak jest.
Słuchaj, kowboju, szukam kogoś, kto mnie przeleci na Sylwestra. Jeżeli piszesz się na to, machnij dwa razy. <laughs> Zuch chłopak. No, to jeszcze fajerwerki do załatwienia.
Nie wiem, czego pan tak właściwie szuka, bo my mamy tutaj wszystko.
Mhm. Tak.
Chyba najlepiej będzie, jak poznam pana z królem petard.
Mhm.
To jest pan Bolek, twórca Achtunga.
Szacun.
No.
To przejdźmy do interesów. Te strzelają na różowo, te na zielono, a te w ludzi, ale tylko przed aneksją.
Mhm. Mhm. Mhm.
Do każdego zestawu oczywiście dołączamy część Ukrainy.
Mhm. Mhm.
To jak?
Biorę wszystko.
Świetna decyzja.
Plus Iskandery.
Oczywiście, gdzie to panu możemy dostarczyć?
Na granicy z Polską. Oficjalnie ogłaszam, że w tym roku nie będzie Sylwestra ani z jedynką, ani z dwójką, tylko z A K siedemdziesiąt cztery. I wszyscy mają być w dresach. Idź tul banery, cioto! Jebu!
Włodek!
Kto tam do licha?
Włodek!
Co jest do krojcet?
Włodek! Haha, Włodek! Ha, udało się! Cześć! Zrobiłam to specjalnie dla ciebie, przestałam być lesbijką!
No fantastycznie, ale lesbijką nie przestaje się być. Ale jak?
Naprawdę udało mi się to! Tak jak mówiłeś, wystarczyło porządne ruchaństwo!
No to ekstra, widzimy się zatem w obozie, znaczy na obozie.
Cieszę się!
<laughs> Cześć. I tak ją zabijcie. Przyjaciele, postanowiłem, że następny rok będzie dla nas wszystkich wyjątkowy. Dlatego przygotowałem specjalnie na tę okazję kilka piosenek z poprzedniego. Zaśpiewam je wam, tylko się przebiorę.
Bro, tak jest!
Takie życzenia raz na... Sto o lat, sto, sto, sto o lat. Sto o lat, sto o lat, sto, sto, sto o lat. Sto o lat, sto, sto, sto o lat. To w takim wypadku jeszcze jeden numerek. Tym razem zrobię to z małą dziewczynką. Tak, tak, tak. Włączamy niskie ceny w Media Expert. Klap, klask, klap, klask, klap, klask, klap, klask. I po balu, pan Nolalu, szybciutko, żeby zdążyć jeszcze na fajerwerki.
Melduję, towarzyszu generale, że fajerwerki gotowe. Najlepiej będą widoczne na terenie Polski. Metr nad ziemią.
Dziękuję, spocznij. Odliczajmy razem. Adin, trzy i wpis diet w nowy god Polszo.
Dwa, trzy.
Another dick is coming. Another dick to make you feel right.